Cześć, witajcie z tej strony hodowca królików OSC. Dzisiaj sobie nakroimy jabłka na suszenie dla królików. Suszymy sobie jabłka. Możecie napisać, czy króliki lubią. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Tak zobaczę. Chyba nic nie widzicie. Nie wiem, czy teraz widzicie. Chyba tak. Czekajcie, może coś bym sobie podłożył. No. Już was wracam. Zobacz. O, dobra, sobie kroił. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Tak, jeszcze nigdy nie suszyłem jabłek królikom. Możecie napisać, czy króliki lubią i tak dalej. Zobaczymy, czy króliki będą jadły. Potem zaraz sobie nakroję. Potem skrzyneczkę jakąś poszukam. No i suszymy jakieś 4-5 jabłek. Może możecie nie napisać, o czym chcecie filmy. Ja naprawdę już nie wiem, o czym mogę wam nagrywać. Tutaj widzę, tam królik jest zaciekawiony, ten co jest w tej klatce. No. Trochę niewygodnie mi się kroi. Jabłko takie dziwne ukształtowanie miało. No, trochę nakroimy i jak możecie, naprawdę nie wiem, o czym wam mogę już nagrywać. Codzienne obowiązki wam już nagrywałem kilka razy. Krojenie jabłek kilka razy wam nagram. No i co wam mogę nagrywać jeszcze? Możecie myśleć, czy o kurach chcecie filmy, czy wolicie o królikach. Dzisiaj brzydka pogoda, pada deszcz. Piesek nie chce wyjść na dwór z domu. Ja obecnie szłem do dziadków, to musiałem go normalnie na... Ile tam jest? No, z 4 to metr do dziadków, 2. No parę dosłownie kroków, tak z 15 kroków, no nie? To normalnie pieska musiałem na rękach nieść, bo nie chciał wyjść, jak zobaczył, że jest deszczyk. Nie chciał sobie łapek zmoczyć, że tak powiem. Musiałem go nieść do dziadków, ale to też długa droga nie była. Ile? 20 sekund i jestem u nich. No, można tak powiedzieć. Króliczków trochę sobie wczoraj ścieliłem. Ci jabłek im już jestem po codziennych obowiązkach u nich, rannych takich warzywka, dania i tak dalej. Możecie, nie, to ciekawe, czy wy dobrze widzicie, czy...
Dobra. Kroimy dalej. Tak się nie wygląda, jak się do tych pestek dochodzi. No. Gdy jabłka dużo soku mają, nóż taki soku, mam nadzieję, że widzicie. No jeszcze jak 2-3 jabłka. O, tutaj jest. Takie nagnite. Trochę chyba trzeba usunąć jakby suszenie. No, odwrócimy kurki sobie zjedzą. O, chyba statyw się przewrócił. Ile ja suszyłem minut? 4 minuty, zobaczcie, ile już jabłuszek nakroiłem. Jeszcze 2 jabłka i starczy. Zobaczymy, czy króliczkom będzie smakować. Zaraz zaniosę poszukam jakiejś skrzyneczki. No i pójdę do... No i położę nad piecem. Ciekawe, ile się będzie suszyć. Dzień, dwa, jak myślicie? 3. Możecie mi napisać. Ja nigdy takich jabłek nie suszyłem. Szczególnie zimą. Jeszcze latem, jak śliwki były, jabłka, gruszki, to z 5 lat temu to ja suszyłem z dziadkiem. A teraz? Tak, tak słońce było, to tak właśnie nakroiliśmy i kładliśmy. Tam jak słońce wychodziło, to kładliśmy na krzesło normalnie wystawialiśmy, suszyliśmy, a potem zimą to takie dobre było. Się brało, szło, to się przynosiło i to miseczka się szło i się brało i tak codziennie po miseczce. A potem następny rok ten, wszyscy tak jedli, to im się wiadomo się przejadło też. No więc nie suszyliśmy potem też, króliczki ten, jadł sobie jabłuszka, ten. Rozumiecie, jak to było. Też jakieś tam przetwory się zaczęło robić, jakieś dżemiki, takie ten. Ja tutaj tak gadam, a wy pewnie się nudzicie. No ale na dzisiaj odcinek o krojeniu jabłek. Też tak staram się ciemniej kroić, żeby to się szybciej wysuszyło. Ciekawe, czy króliczkom będzie smakować. Na razie więcej nie kroję, jak króliczkom będzie smakować, to dostaną więcej. No, dobra, się zamkniemy. No, zaraz będę się tak tak napada. No. No więc co jeszcze nie wiem. Jabłuszko nie pozamykałem. Jabłuszko nakrojone.
Parę marchewek? Nie. Jabłka suszymy dzisiaj. A zresztą małą jakąś poszukamy. No niech będzie ta, albo coś innego, nie? Żeby się nie wyniosło, to o, twoją zrobimy. <laughs> No, czekaj. Ja sobie oddzielę jabłka na chwilę i jedną marcheweczkę dam, albo po prostu torebkę jakąś mam. Mam. Dobra. Nakroję marchewki i jeszcze marchewkę. No te dwie marchewki nakroję. A czekajcie, ja sobie nawet zjem. Nie no, żartuję. I nieraz to ja królikom dawałem normalnie z tą marchewkę obierałem. Taka słodziutka jest i jadłem. Jest odpadała marchewka się kupiło, a normalnie się do obiadu bierze. Ten taka dobra jest. Tą naszą już dawno zjadły króliczki. Ale ta, tą lepiej jedzą, nie wiem dlaczego. A tą końcówkę damy króliczkowi. Dałem już. A jeszcze jedną marchewkę. Damy króliczkowi. Znaczy na razie nie damy, na razie się ususzy i dopiero damy. Nie do marchewki wam powiem, że nie suszyłem. Ciekawe ile osób, a ten kto dotrwał do końca, niech napisze marchewka. Będę wiedział, kto to oglądał do końca. Napiszę marchewka. No, ciekawe kto to ogląda moje filmiki do końca. No. To prawie już trochę. No, więcej marchewki mi się wydaje, że nie będę kroił, zobaczymy. Co w ogóle mi wyjdzie z tego. Jak króliczki jabłek nie będą chciały jeść, ja sobie zjem. Ja tam lubię. Nieraz to zebrałem normalnie w domu, sobie brałem i na grzejnik sobie kładłem, myłem i sobie jadłem takie suszone jabłka albo kupowałem w sklepie. Ja tam lubię takie jabłka suszone. Możecie napisać jak wy. A najlepiej ja lubię sobie sam ususzyć. Te kupne to takie, nie wiem. Moi dziadkowie mówią, że to nie ma różnicy. Ja tam czuję różnicę. Mi te takie własne suszone lepiej smakują.
Wam powiem. No i tą końcówkę też damy do króliczkowi. No. No dobra, więcej mi się wydaje, że nie ma co jeszcze kroić. Reszta też dajemy? Nie. Nie, dajemy taka dziwna mieszanka nie wyjdzie i... No więc co? Mało film 9 minut, prawie 10 będzie miał. No to jeszcze tutaj pokażę pianeczkę. No więc co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. No i cześć.